Ostatnio narzekałem trochę na motor, że mało w nim gratów. Podwójne wydanie, które mam teraz przed sobą, po samej okładce również nie zachwyciło. Pierwsze, co mnie zainteresowało, to zapowiedź nowej generacji Twingo, już czwartej. Dalej mamy porównanie Fiata sześćset, Forda Pumy i Renault cztery. Nie, niestety nie klasyków, a tych elektryków i to suwów. Bleh. Pamiętacie Golfa R trzydzieści dwa, tego bazującego na Golfie czwartym? Miało ich powstać pięć tysięcy, powstało ponad dwanaście tysięcy z silnikiem trzy dwa dwieście czterdzieści jeden koni i to z całą pewnością jest klasyk. Natomiast dzisiejszy nowy Golf R w takiej Black Edition, czyli nowej wersji i po liftingu, ma pewne zadatki na Youngtimera. Powiem Wam szczerze, że jak na dwieście tysięcy złotych, a tyle kosztuje ta nowa edycja, to jest całkiem atrakcyjny samochód. Propsuję. Klasykiem na pewno stanie się dziewięćset jedenaście G T trzy, w którym za trochę ponad sto dwadzieścia koła możemy dostać naklejkę z Nürburgringiem. Nie no, żartuję. Oczywiście chodzi o cały, e, pakiet, który sprawia, że ten samochód jest lżejszy i jeszcze bardziej agresywny. Niestety G T trzy z D P F-ami nie brzmi już tak dobrze. Zadatki na grata ma Mercedes C L K C dwieście dziewięć, no i A dwieście dziewięć jako kabriolet oczywiście też. Prawdziwe mięso jest jednak na koniec X sto, czyli Jaguar X K osiem. Nie jest to zupełnie nowa konstrukcja, jako że płyta podłogowa, e, pochodzi z X J S-a, ale silniki wszystkie V osiem, niektóre z kompresorem, e, są zupełnie nowe, zawieszenie z X J. Co ciekawe, e, powstało dwa razy więcej kabrioletów niż coupé, sześćdziesiąt tysięcy aut z nadwoziem otwartym. A w dziale retro coś o pojedynku Hunta z Nikim Laudą, półmetek sezonu. Niestety bardzo dużo jest materiałów promocyjnych w tym motorze. Czy warto wydać prawie sześć i pół złotego? Nie wiem, to wasza decyzja, ale trochę gratów jest.